E, Stocznia Safe istnieje od dwa tysiące trzeciego roku. E, Wcześniej istniała na terenie Portu Gdynia. E, Obecnie od roku tutaj funkcjonujemy już w Gdańsku, na większych terenach. No, nasz taki target rynku to, to, to jednostki do maksymalnie powiedzmy pięćdziesięciu metrów. Choć nie boimy się wyzwań oczywiście, jeśli tako-, takowe się pojawią. Natomiast specjalizujemy się w takich małych jednostkach. W tej chwili podczas no, tego wodowania dzisiejszego, no to już będzie prawdopodobnie, musiałbym policzyć, pięćdziesiąta któraś jednostka zbudowana przez naszą, naszą stocznię, także jesteśmy całkiem doświadczoną firmą specjalizującą się właśnie w takich, a nie innych jednostkach. To doceniają nasi klienci, którzy e, honorują to, realizując u nas swoje kolejne zamówienia.
Najważniejszym momentem w życiu każdej, nawet najmniejszej jednostki pływającej jest jej wodowanie. siódmego maja bieżącego roku w gdańskiej stoczni Safe odbędzie się kolejne.
Jednostka, którą dzisiaj będziemy wodować, to jednostka wielozadaniowa dla przemysłu offshore. Jest to nowy typ Multicata dwadzieścia sześć jedenaście, który budujemy przy współudziale agencji Karat z Sopotu dla stoczni Damen Hardinxveld z Holandii. Nowy, ponieważ jest to odchudzona konstrukcyjnie jednostka w stosunku do standardowego Multicata dwadzieścia sześć jedenaście. Lżejsza o około dziesięć ton, przebudowane są silniki, zmniejszona jest ich ilość, zmniejszona jest ilość dyszkorta. No, tania jednostka na tanie czasy, tak? Na kryzysowe czasy. Jednostka ma dwadzieścia sześć metrów długości, jedenaście metrów szerokości, a jej masa w tym stanie, w którym my ją budujemy, to jest około dwieście ton. Tego typu jednostki to są jednostki, które są tak naprawdę jednostkami wielozadaniowymi. Je się kupuje głównie do utrzymania w tej chwili wszelakiej maści ferm wiatrowych, przemysłu offshore, ale nie tylko, one służą równie dobrze, sprawdzają się przy pracach portowych. Procedura wodowania przebiegła szczęśliwie. Polegała na podjęciu jednostki przez dźwig pływający Maja, który wykorzystaliśmy do tego celu, z, ze stanowiska montażowego, podniesieniu kadłuba i, i, i opuszczeniu nad wodę. To zupełnie dla nas standardowa procedura.
Jednostka w tej chwili nie jest gotowa, ona będzie jeszcze wyposażana. Zajmie nam to prawdopodobnie gdzieś około dwóch tygodni, żeby doprowadzić wszystko do takiego stanu, w jakim nasz klient, Stocznia Damen Hardinxveld, chciałaby widzieć tą jednostkę. Jednostka odpłynie stąd w końcówce maja, trafi do stoczni holenderskiej, gdzie poczeka sobie na swojego klienta, no, aż, aż się znajdzie tak naprawdę. Holowanie do Holandii trwa około jakichś pięciu do maksymalnie dziesięciu dni, w zależności od warunków pogodowych. Od tamtego czasu jednostka już jest pod jurysdykcją holenderską. Nasza stocznia ma w tej chwili jeszcze kilka takich zamówień. Za państwem tutaj widnieje bliźniacza jednostka do tej dzisiaj zwodowanej. Dodatkowo na stanowisku, z którego dzisiaj zwodowaliśmy jednostkę, mamy kolejny, zupełnie już innego typu statek. Także do końca roku na pewno będziemy mocno zapracowani i no, myślę, że także i w przyszłych, kolejnych latach.